Witam Was bardzo serdecznie, zapraszam dzisiaj na odpakowanie multitoola. Jest to mój drugi multitool. Bardzo potrzebna rzecz, nieprzydatna kompletnie do niczego i zapomniałem o jednej rzeczy, o kawie. I właśnie Agnieszka przyniosła mi kawę, bo już ją zrobiłem. Napijmy się kawki i odpakujmy to. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Czas odpakować tą paczuszkę. Do odpakowania paczuszki pożyczę sobie, bo mam pod ręką nóż moro od oliwki. Oli, nie umyłaś noża po grzybach, a już Ci przypominałem, że się umyła. I to jest powód, dlaczego warto kupić dziecku nóż, który jest nierdzewny, bo inaczej już by zardzewiał. Kawka. Czas się przyjrzeć. Przede wszystkim ten multitool ma taki zestaw, na którym mi bardzo zależało, żeby miał różnego rodzaju bity i bity standardowe, bo jeżeli na przykład mam sytuację, w której potrzebuję jakiś z tych bitów albo nie potrzebuję, mogę go sobie wymienić i włożyć do tego zestawu inny. Co można na przykład przydać się przy okazji wypraw rowerowych, jak będzie trzeba coś przykręcić, odkręcić, wtedy bardzo często w śrubkach rowerowych są używane te trzy biciki. I to jest taka właśnie podstawa. Tu jest przejściówka. I jeszcze zauważyłem jeden komplet z nasadkami na śruby. Też taki bardzo mały i prawdopodobnie go sobie dokupię, żeby właśnie przy okazji wypraw rowerowych coś takiego było. Dobrze, obejrzyjmy resztę. Etui, które można sobie przyczepić na pasek. Można mieć to etui przy boku, albo na przykład doczepić sobie do takiej saszetki z boku na tym pasku. A o tych saszetkach notabene też był film, kliknijcie kartę tutaj. I nie zajmuje miejsca w żadnej kieszonce, co jest bardzo istotne. Czas w takim razie przyjrzeć się samemu. Mamy dwie części, dwa elementy drobne omówione. Powiem tak, ja nie jestem fanem multitooli, nie uważam, że one się przydają, przydają specjalnie, natomiast ze względu właśnie na ten zestaw i sprawy wypraw rowerowych uważam, że jak najbardziej taki multitool może się przydać, bo już raz by mi się przydał. I to jest naprawdę święto, bo mam, mam stary multitool. O. To jest stary multitool, który kupiłem na, z okazji wypraw żeglarskich. No takie generalnie badziewie, które kosztuje kilkanaście złotych. Ten już jest droższy, kosztuje czterdzieści pięć złotych. I powiem Wam, że nigdy mi się on na jachcie nie przydał. Dlaczego? No dlatego, że zazwyczaj miałem całą skrzynkę od właściciela jachtu ze sprzętem, gdzie były kombinerki, po które sobie szedłem i używałem kombinerek jachtowych, a nie tych. Natomiast jak jadę na rowerze, to niespecjalnie mam takie, ta, takie opcje. Zresztą tutaj się pierwsza rzecz, która jest bardzo fajna, lata, latarka rozwaliła, już w ogóle nie działa. Usiłowałem ją zreanimować, ale albo dioda już poszła, to naprawdę ma z dwadzieścia lat, więc ma prawo.
Natomiast może taki ten multitool też być używany na wyprawach, bo może go mieć na przykład Agnieszka. Jeżeli by mnie nie było przy rowerze w jakiejś sytuacji, a zawsze ktoś gdzieś musi być, to może sobie użyć coś dokręcić. A wiadomo, że w rowerze się rozkręcają różne rzeczy. Ok, co my tutaj mamy? Jest nożyk taki z piłką, jak do chleba albo do drewna, tylko bardzo mały. Druga funkcja to jest, co to jest?
Nie wiem.
Nie wiem, zgadnijcie, bo ja naprawdę nie widzę w tym momencie zastosowania, ale zaraz w takim razie będę musiał...
Ostre?
Nie, nie, właśnie jest tępe. Jakby jakiś przebijak czy coś takiego z ala nóż, albo jeszcze nóż nienaostrzony. Yy, tutaj jest to co?
Śrubokręt.
Śrubokręcik i na ten śrubokręcik właśnie, w razie czego zakłada się tą przejściówkę i to jest to, co uważam za praktyczne, i na tą przejściówkę następnie wkłada się jakiś bit i można dokręcić w rowerze to, co jest potrzebne. Trochę słabo to się trzyma tutaj. Ale cóż, to nie jest do pracy na co dzień, tylko do tego, żeby dokręcić w rowerze coś, jak nie jesteśmy w okolicy domu blisko.
No.
Otwieracz do konserw, kapsli, butelek i tym podobnych rzeczy. Mamy tutaj, mówiąc krótko, cztery elementy. Jestem bardzo zaciekawiony tym, co wygląda jak, jak nóż. Napiszę Wam tutaj, gdzieś z boku się pojawi zaraz karta z funkcjami, albo za chwilę się pojawi karta z funkcjami, jak już wszystkie otworzymy i zobaczymy, obejrzymy te funkcje. Dobrze, tutaj jest tak.
Tutaj też coś jest?
Tutaj mamy już zwykły nóż, który można odpakować paczkę. Nóż jest dość tępy, będzie trzeba go naostrzyć.
Hmm.
Jest szpikulec do mleka, ja bym to nazwał, że to jest do mleka, żeby <laughs> przebić mleko, albo może być jakiś mały śrubokręcik. O, nie wiem, czy widzicie, trochę to jest płaskie, ale jak kiedyś było mleko w puszkach czy w czymś takim, żeby wypić, to się nadaje. Tutaj jest następny większy śrubokręcik, jeszcze płaski, jakbyśmy nie wzięli tego albo zgubili coś z tego. Także i na koniec coś, co też bywa przydatne, bardzo przydatne, nie ma tego w drugim zestawie, czyli dwie rzeczy w jednym.
Wiem chyba, co to jest.
Gdzie tu jest? Tu jest uchwyt do łapania. O, wyciąga się ładnie. Miarka do dwóch cali, nie centymetrów, tylko w calach ta miarka jest, ale nie o miarkę mi chodzi w dwóch calach, tylko chodzi mi o pilnik, żeby przypiłować paznokcie, jak gdzieś się zadrze w podróży, czy coś jest naprawdę utrapienie. Ja no, wożę ze sobą pilnik do paznokci, jakby co. Więc mamy tutaj znowu raz, dwa, trzy, cztery funkcje do pięciu w porywach, raz, dwa, trzy, cztery funkcje tu. I ostatnia, dziewiąta funkcja to są kombinerki, chyba że jeszcze jakąś funkcję ominąłem, a wyjdzie w praniu, że się może przydać. Teraz Wam pokażę jeszcze raz. Proszę bardzo. Z drugiej strony. W sumie osiem funkcji, dziewiąte kombinerki. I teraz Zamiast kluczy często wozić, to się przydają kombinerki do dokręcenia czegoś. No, mogą one kaleczyć, jak to zazwyczaj bywa. A, poza kombinerkami jeszcze jest tutaj do przycinania, przecinania drutu, chociaż nie wiem, czy to się przyda, na ile to się schodzi.
Pokaż.
Schodzi się, dobrze, jak troszeczkę spróbować tu po nim manipulować delikatnie, wziąłem palcami, to już widać, że wycho- wychodzi opór. Czyli najprawdopodobniej jakiś drucik się da przy, przy, przy tym przyciąć, a w razie czego to zrobię taki eksperyment i Wam pokażę, czy to przytnie drucik. Raczej nie przetniemy parkanu, drutu od parkanu, żeby się przedostać gdzieś.
A co to jest drut od parkanu?
Zamykam. No to jest taki, jak mamy w siatce, żeby przeciąć i wejść do kogoś na działkę, jak to komandosi nieraz robią w filmach akcji mogłeś zobaczyć.
Aha. Już rozumiem.
Mamy odpakowanie, możemy przejść do jakichś testów. Ale najpierw kawka. Tak naprawdę w domowych sytuacjach taki noży, taki multitool się nie przydaje, bo mam dużo różnych kombinerek, ale zobaczymy, czy jakbym chciał coś przyciąć drucik, to, to się da przyciąć. To jest półtora milimetra drucik związany z elektryką. Pyk, ucina się. To jest dwa i pół milimetra. Pyk, ucina się i możemy to do tego użyć. Natomiast jeszcze jedna rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, to jak chowamy wszystko. Najpierw trzeba schować bity, żeby dobrze się trzyma, wchodziły daleko, a potem dopiero op, zamykamy i nasz multitool jest gotowy do użycia, do przypięcia do paska, czy gdzieś tam do saszetki i możemy jechać. Czyli było dzisiaj o multitoolach. Gdzie jest mój drugi multitool? Tu stary też ma etui, jest mniejszy. Schowajmy o do tego. Ten w razie czego będzie miała Agnieszka. Ten większy będę targał ja. Jest różnica wagowa i zaraz Wam powiem, zważę, ile każdy z tych multitooli waży. Także za chwilkę to zrobimy. Ten cały multitool w komplecie waży trzysta pięć gram. Ten mały waży dwieście czterdzieści dwa gramy. Zważymy jeszcze po, po elementy, które są tutaj. Zestaw kluczyków waży siedemdziesiąt trzy gramy, a sam multitool dwieście czternaście. Zobaczymy jeszcze, ile waży stary multitool. dwieście dwadzieścia dziewięć. Słuchajcie, ten stary jest cięższy od tego nowego. No i to jest ciekawostka.
Ciekawe dlaczego.
Funkcji też ma troszeczkę. Jeszcze go rozłożymy i pokażę Wam. Z tej strony jest tylko latarka. Z tej strony już było parę rzeczy więcej. Czyli jakiś szpikulec albo mikro śrubokręcik, nie wiem do czego. Śrubokręt gwiazdkowy, też to trochę taki mały.
Otwieracz i nożyk z piłką. A jeszcze jest jedna rzecz, czyli zwykły nożyk. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Niedziałająca latarka. Taki multitool możecie sobie kupić za piętnaście złotych na Allegro.
Sześć i siedem.
Tak, tutaj do przecinania drucika.
Ale tu nie ma przecież.
Jest do przecinania drucika,
A, nie zauważyłam. Czyli osiem.
czyli osiem. Jeżeli dobrze Oliwka policzyła, to osiem. A zobaczmy, czy to przetnie drucik. Zrobimy test jeszcze. Grubszy. A, no. Ma problem z przecięciem izolacji, czyli tamten nowy jest znacznie lepszy.
Tu też.
Przecina drut, nie docina izolacji do końca. To by było na tyle w temacie multitooli. Chowamy je do etui. Do, do, nie będę używał w domu do cięcia izolacji w żadnym wypadku żadnego multitoola dla bardzo prostej przyczyny, bo mam do tego odpowiednie kombinerki, cały sprzęt do elektryki. To jest taka wielka skrzynka, w związku z tym nie będę się wygłupiał i za pomocą czegoś takiego robił robotę w domu, no, jak będzie trzeba zrobić.
No. Dwie skrzynki masz.
Oddaję wagę.
Dwie skrzynki masz, tylko jedna większa, jedna mniejsza.
A, tata ma więcej skrzynek. Ma skrzynkę do elektryki, ma skrzynkę do hydrauliki, ma skrzynkę do, do hydrauliki, jeszcze ma mniejszą skrzynkę do zgrzewania rur, ma skrzynkę jeszcze z elementem do lutowania, następną skrzynkę. Dobra, zostawmy temat, bo to nie o to chodzi. W każdym razie jestem samodzielny, mogę każdą naprawę zrobić w domu i to też w temacie preppersa jest dobra i właściwa rzecz, żeby być niezależnym i nie martwić się, kto mi coś naprawi. I tak naprawdę powiem Wam, że jak się nauczyłem wykańczania mieszkań, zacząłem tutaj w tym domu od y, izolacji cieplnej, przez kładzenie kabli, hydraulikę, układanie płytek, y, y, kładzenie płyt z kartonowo-gipsowych, praktycznie rzecz biorąc wszystko, to teraz jak coś się popsuje, to nie zamartwiam się jak kiedyś rany, czy ktoś zna dobrego fachowca, tylko sobie w myślach albo na głos siorczy, siarczyście przeklnę i wezmę się do roboty, żeby to naprawić. I daje to spokój umysłu, pewność siebie, że mogę zrobić w własnym domu wszystko, będąc niezależnym. Oczywiście zaraz ktoś mi napisze, że pieca gazowego nie podłączę, bo nie mam uprawnień. Tak, nie mam uprawnień i taką czynność podłączył mi fachowiec i postawił stempelek. Będę kończył w tym momencie, bo już naprawdę nie ma sensu dalej przedłużać. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. I na sam koniec polecam Wam inne filmy związane z różnymi gadżetami, które się przydadzą w podróży i na wyjeździe. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. Ostatnio był właśnie nóż dla Agnieszki na grzyby. To jest nasz najnowszy film, kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem przy okazji odpakowania jakichś innych gadżetów niż multitool.